Podziękowanie. Dziękuję Ci, że nie jest wszystko tylko białe albo czarne. Za to, że są krowy łaciate, blado-żółta psia trawka, kijanki od spodu oliwkowo-zielone, dzięcioły pstre z czerwoną plamą pod ogonem, pstrągi szaro-niebieskie, brunatno-fioletowa wilcza jagoda, złoto, co się godzi z każdym kolorem i nie przyjmuje cienia, policzki piegowate, dzioby nie tylko krótkie albo długie, przecież gile mają grube, a dudki krzywe. Za to, że niestałość spełnia swe zadanie i ci, co tak kochają, że bronią błędów, tylko my chcemy być wciąż albo, albo i jesteśmy na złość stale w kratkę.